Właśnie kawałek jej starliśmy dla ślimaków, ale możemy też kawałek pokazać.
Jest to bardzo ciekawa rzecz, ponieważ
Mątwa dzięki temu może unosić się na wodzie.
i potem te kości mątw są wyrzucane na brzeg morza i ludzie je zbierają i tak trafiają do sklepów zoologicznych i są źródłem wapnia dla roślin, dla zwierząt.
I dla ślimaków też, nie tylko dla ptaków.
Taka kostka jest bardzo krucha i łatwo ją ścierać tarką.
Ale nie tarką ślimaków.
No nie, nie taką tarką. Okej.
Do zobaczenia w kolejnym filmiku.
Dziękujemy.
Możecie zasubskrybować kanał.
A na zamknięcie odcinka ślimak zamknął się w skorupie. Do zobaczenia!